Witam Was serdecznie ponownie. Dzisiaj krótkie informacje, przegląd rynku, no i oczywiście, tak jak byłem proszony, parę informacji na temat X R P. Dlatego serdecznie Was zapraszam i zaczynamy. Tak jak już mówiłem na początek, parę aktualności i tak jak tutaj w pierwszej kolejności możecie zobaczyć, prognoza na Bitcoina przed Matrixport po ich analizie są święcie przekonani, że Bitcoin uszczęśliwi nas w tym roku jeszcze sumą sto dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Zobaczymy. Następne dni moim zdaniem będą spokojne, jako że tak jak co roku ten ciepły okres wakacyjny zachęca tych, którzy mają i inwestują bardziej do wydawania, jak do zarabiania, jako że czas urlopowy. Druga pozycja, którą widzicie, o której Was już niedawno znowu ostrzegałem, jest to następna dla Binance zła wiadomość, jako że górne piętra, zarząd zaczyna zwalniać się z firmy. Też jest to coś dziwnego, bo albo wiedzą, że tam jest masa zwłok zakopanych, może sami też pomagali zakopywać, dlatego jak to się mówi, szczury jako pierwsze opuszczają tonącą łódkę. Trzecia wiadomość, co mnie osobiście bardzo cieszy, jako że jestem od jakiegoś czasu już inwestorem Chainlink i prognoza od Popy, on przewiduje, że Chainlink wejdzie na poziom czternaście piętnaście dolarów. Hurra! Następne wiadomości. Jerome Powell tutaj stwierdził, wierzę, że możemy bardzo szybko przekazać to opinii publicznej i myślę, że wkrótce będziemy mieć płatności w czasie rzeczywistym. Ameryka walczy już od dwa tysiące dwunastego, dwa tysiące trzynastego z wprowadzeniem digitalnej waluty. Jakoś nie bardzo im to wychodzi. Tutaj zaangażowana jest też X R P z ich oprogramowaniem, ale też i inne jak Finsta i A C I Worldwild. I tu już jest moja pierwsza obawa, X R P nie jest jako jedyny. Wszędzie jest to podawane, że oni są partnerami, współpracują. Można na to patrzeć jak się chce, ale z partnerami na ogół się źle wychodzi. Następne wiadomości, które mam dzisiaj dla Was, to to, że powstał nowy portfel X U M i on pozwala na SimpleSwap. Jest to duża giełda, która ma około tysiąca walut i tam istnieje możliwość kupowania, sprzedawania, wymieniania. Powstał portfel, który będzie umożliwiał i ułatwiał transakcje za pomocą X R P.
Czy jest to takie osiągnięcie światowe? Nie wiem. Jedyne, co mnie troszkę dziwi w pewien sposób, że X R P ma swoje palce wszędzie, biorąc się za wszystko, co możliwe. Następny temat, który Wam przedstawię, jest też tego dowodem. Tutaj widać, że X R P utworzyło, jak to tutaj jest stwierdzone, że powstał już ich stablecoin, ale ma on być tylko używany wyłącznie do transakcji związanymi z nieruchomościami. Ma to być rodzaj na zasadzie banku, że będzie otrzymywał X R P kredyt. Tu jest moje następne pytanie, jako że czasami myślę nad tymi całymi projektami i staram się wyciągnąć własne wnioski i nie widzę za bardzo tu różnicy. Jest masa banków, które siedzą w tej branży już od, od ich powstania. Jest to jedno z najlepszych źródeł dochodowych właśnie przede wszystkim dla banków regionalnych. To, co czytałem o tych oprocentowaniach, oni chcą być z tego, co X R P przewiduje, około pięć procent. Tu jest następna kwestia. Ja nie neguję tych operacji, tej inicjatywy, tylko nie bardzo rozumiem, co ma mi dać rodzaj inwestycji w stablecoin i pokrywać to za pomocą nieruchomości. Bardziej praktyczny moim zdaniem jest tutaj, jeżeli już, to pieniądz kraju, w którym to robię. Jest, oddaje lepszą wartość. Tyle już było plajd, tak zwanych tych baniek, jeśli chodzi o złoto, jeśli chodzi, chyba jedna z największych była właśnie jeśli chodzi o nieruchomości. Pomimo to oni wchodzą w to, chcą to inwestować. Dla mnie jest to troszkę za dużo szumu, że Ripple pomalutku zaczyna wchodzić w tyle rzeczy naraz, że zaczynam się obawiać, że na koniec wszystko będzie umiał, a nic nie będzie dobrze potrafił. Następnym tematem w dniu dzisiejszym chciałbym tutaj, bo to jest znowu sprawa związana z Ripple. Dostałem, i to jest wiadomość z dzisiaj, którą dostałem od Fat Daddy dwadzieścia jeden, który, nie biorę tego ab-, absolutnie złośliwie, jako że, tak jak już wam mówiłem, nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi. Jeżeli stara się w tej wiadomości, token jest zdecentralizowany. Nikt go bezpośrednio nie kontroluje. Poniżej, to co wam po prostu tym tłustym drukiem dla was wybrałem, to ma być postanowione na zaufaniu do programu. Nic nie można zmienić. Tak długo, jak długo istnieje dyrekcja, Wyższe piętra, które mają wpływ na to wszystko. To nie ma takiej możliwości, że coś jest zdecentralizowane. I jeżeli wracamy znowu do tej kwestii, wiem, nie wszystkim to będzie w smak, ale taka jest prawda. Wyobraźcie sobie tą sprawę, że każdy z nas, jako że ja też posiadam dosyć dużą ilość X R P, każdy z nas chce mieć jak najlepszą cenę, jak najlepszy zysk, bo prawda jest taka, my nie robimy tego z miłości do firmy, tylko robimy to dla naszych profitów. My chcemy na tym zarobić. My myślimy racjonalnie i po to inwestujemy, żeby jakiś tam X wyjąć. Na dole zrobiłem wam ramkę, gdzie to jest następny swego rodzaju dowód. Dopiero połowa monet jest na rynku. Rękę nad tymi monetami trzyma Ripple. Także wyobraźcie sobie teraz coś takiego, te monety wchodzą pomału na rynek, ich się robi taka masa, że one tracą wartość. Dlaczego ja mam pokrywać swoje, swoje nieruchomości w tak niepewnej walucie? Jeżeli będzie to, tak jak oni sami zresztą powiedzieli, stablecoin, który może, musi odpowiadać wartości jeden do jednego do dolara, w porządku, ale wtedy po co mi krycie walutą jakąś, która zabezpieczona jest dolarem? Ale tak jak widzicie, dla mnie jest to może po prostu przez to, wy jesteście tą generacją digitalną. Ja moje dzieciństwo spędziłem na giełdzie. O tym jeszcze nikt nie widział, nikt nie słyszał. Były inne czasy. Mój sposób myślenia jest bardziej racjonalny, tylko ta ramka na górze już jest dla mnie okropnym znakiem zapytania, taki jak wam tu postawiłem. Co będzie jeśli? Ja kiedyś zainwestowałem w taką fajną firmę. To nie był Atom, jeżeli się nie mylę, Phantom. Miała bardzo dobre recenzje, wszystko fajnie szło. Szef firmy, który miał pod ręką te wszystkie projekty, zrezygnował z prowadzenia firmy, zakłada nową firmę. Przekazał to wszystko jakiemuś zastępczemu szefostwu. Akcja spadła chyba na o sześćdziesiąt procent. Także tu jest ten następny punkt, jak szybko jedna osoba, jedna reakcja, jedno działanie odgórne może praktycznie, może nie tyle firmę, ale nas zrujnować, bo będziemy się mieli ciężko, żeby się dźwignąć z tego minusa. Jeszcze raz powtarzam, ja nie mam nic przeciwko firmie X R P, jako że tak jak mówiłem, sam inwest-, zainwestowałem, ale te fakty, które, które dla mnie może przez to, tak jak mówiłem, już jestem za stary na taki digitalny rodzaj myślenia, brakuje mi po prostu Twardej podłogi pod nogami, żebym mógł zdać się na coś takiego, zwłaszcza jeśli pan pisze tutaj, że jest decentralny. Ja pod decentralny rozumiem troszkę coś innego, ale nie ma sprawy. Każdy ma prawo na swój sposób widzenia. I teraz niespodzianka dla was. Moi kochani kryptoholicy. Piątek. W głowie macie tylko grzeszenie i rozpustę. Dzisiaj pragnę przez wasze głowy trafić do waszych portfeli. Tym samym chciałem wam pokazać lub też zaskoczyć was troszeczkę, zwrócić waszą uwagę na to, co się może stać. Dla panów będzie to bardzo interesujące, większość to piłkarze. Przygotowałem wam takie małe rozgrywki. Tak jak już przedtem wam mówiłem, ja jestem ta stara liga, powiedzmy, która jest bardziej albo dorastała z lewej strony boiska, wy jesteście po prawej stronie. Jakiej pozycji byście nie wzięli z lewej strony, będziecie o niej wiedzieć wszystko, przez to, że są zobowiązane wszystko położyć na stole. One muszą się rozebrać do golasa, bo tego wymagają instancje kontrolne. I to są firmy, za którymi stoją majątki. Jako prościutki przykład, Meta znacie, wiecie, kto jest szefem i na dobrą sprawę ma masę wykształconych programistów i masę komputerów. I jego firma jest droższa jak Mercedes-Benz, który ma swoje fabryki na całym świecie, zautomatyzowane taśmy, gdzie te samochody praktycznie ziemi nie dotykają, to wszystko idzie na liniach produkcyjnych, gdzie samochód jest na koniec jak zabawka z klocków Lego składany. Dla mnie znowu jest to coś, co jest namacalne. Z prawej strony ten zespół są to wszystko wartości wirtualne. I są to wszystko wartości o strasznie wysokim procencie ryzyka. Dlatego tu jeszcze raz ogromna prośba do Was wszystkich. Starajcie się rozsądnie inwestować. Nie wierzcie w to, że w ciągu jednej nocy będziecie milionerem. Czas jest podstawowym faktorem, który musicie poświęcić na to, jeżeli chcecie mieć jakieś wyniki. Tutaj mógłbym Wam jeszcze godzinami opowiadać o tym, że na przykład istniała firma, którą wszyscy byli zachwyceni, Terra Luna. Jak na tym Terra Luna weszła, wszyscy wiedzą. Następnym przykładem z ostatnich czasów F T X to była giełda, która była ta uważana przez niektórych najbardziej kuloodporna. Nie ma jej. Banki, które nam się posypały w tym roku, marzec był dosyć obfitym miesiącem, tą huśtawkę rozbujał jako pierwszy Silicon Valley Bank, który był właśnie też głównie w kryptoinwestycjach. Tym samym, kochani, jeszcze raz uważajcie na niedzielę.
Już mam jeden taki drobny projekt, gdzie parę osób mnie to prosiło, dziwny zbieg okoliczności, co mnie też zaskoczyło, dwie panie były przy tym projekcie i ten będę Wam się starał przedstawić w niedzielę, troszkę go prześwietlić i pokazać, jak szybko można się pośliznąć. Tym samym, kochani, dziękuję Wam ślicznie. Do niedzieli, następny film będzie w niedzielę z tym cotygodniowym przeglądem tygodnia i do zobaczenia.